Trener Kamil Stanisławski po meczu 20. kolejki CLJ U-19, wygrana 3-1 ze Escolą Varsovia Warszawa. Tak zastanawiałem się, od czego zacząć podsumowanie tego meczu i chyba zacząłbym od tego, że dzisiaj stało się coś, z czym ostatnio mieliście problem, o czym już wiele razy rozmawialiśmy, czyli dzisiaj napastnicy strzelali gole.
Tak, strzelali gole i mega to cieszy. W końcu. Oczywiście można czuć jakiś tam niedosyt, że tego nie było jeszcze więcej, bo te sytuacje bardzo oczywiste jeszcze troszeczkę mieliśmy. No ale czego chcieć więcej tak naprawdę po tak fantastycznym meczu w wykonaniu tej drużyny.
Czego chcieć więcej, to ja w drugim pytaniu chciałem poruszyć, więc bardzo ładnie i płynnie przejdźmy. Może tego czystego konta trochę żal.
Jeżeli będziemy w ten sposób, tak myślę, nastawiać takie proporcje, że żal czystego konta, być może dla kogoś, ale na pewno nie jestem osobą taką, żeby teraz sądzić w ten sposób, osądzać zwycięzców.
Mówił trener o tych szansach i na tym chciałbym się skupić, a dokładniej na tym, co stało się w czasie doliczonym. Hubert Szmigiel, pusta bramka, tam no pech po prostu, poślizgnął się, trochę mu piłka została pod nogami. I teraz też myślę, że przy niektórych zawodnikach byłoby troszeczkę takiej mentalnej pracy, żeby nie zniechęcił się i próbował dalej w kolejnych meczach.
Hubert Szmigiel to jest zawodnik, który zostawia tyle zdrowia na boisku, że jak taką sytuację tutaj ma i nie wykorzystuje, to i tak, i tak najcenniejszą dla nas zdobyczą jego umiejętnością jest po prostu charówka dla drużyny. Więc to, że nie wyszło, okej, szkoda, ale myślę, że to nie jest chłopak, żeby teraz mentalnie się załamywać taką sytuacją, bo wszyscy dobrze wiemy, nie tylko ja tutaj stojąc z boku, ale też chłopcy przebywający na boisku, że no tyle co zdrowia chłopak zostawia, to szacunek za to, to mógł być tylko bonus albo kropka nad i, i spokój. Chłodna głowa, nic się nie stało.
No i już kończąc, myślę, że jako pozytyw, poza tym, że napastnicy strzelali gole, byliście skuteczni, to też wymieniłbym to, że przynajmniej tak z mojej perspektywy to wyglądało, już pod koniec meczu włączyliście raczej taki tryb ekonomiczny, skutecznie się broniliście, przesuwaliście, szukaliście swoich szans, ale tam nie było jakiegoś przesadnego gonienia. Krótko mówiąc, dobrze zarządzaliście wynikiem, jak to się popularnie mówi.
Tutaj uznanie należy się przede wszystkim chłopcom, tak? No bo tak jak reagowali, tak jak cierpieli na boisku w pierwszej połowie, były momenty ogromnej pracy, ogromnego cierpienia. Tak w drugiej naprawdę, co tu dużo kryć, no tak, taka reakcja, takie ich zarządzanie właśnie tym wszystkim na boisku, deficytami w postaci jakiejś tam przestrzeni. Ja po prostu trudno mi znaleźć tutaj jakiś negatyw tego występu. Dla mnie dzisiaj to taki ukłon dla nich, ale Queen's Park Rangers to było to, o czym mówiliśmy sobie wcześniej i tutaj dziękuję chłopcom za to, że właśnie w ten sposób podeszli do dzisiejszej zabawy.